Słuchajcie, widziałem, że Griz wrócił do wioski, więc postanowiłem, że trzeba go szybko będzie tutaj zaczepić. O, widziałem, że tam przychodził. Właśnie, Griz, halo, Griz. Słuchaj, mógłbyś tu na chwilę, no, podejść?
Ale co? A.
Słuchaj, bo musimy obgadać jedną rzecz, bo...
Drzwiami czy...
Obojętnie, chodź tu. Bo, słuchaj, jakby to... E, o, Bambi tu jest. W sumie Bambi też o tym nie wie, ale bo generalnie...
Y, o, siemka.
Siemka. Generalnie to e, wcześniej... A, okej. E, troszkę nabroiliśmy razem z Turbo.
<laughs>
Tak.
Oho.
Co się stało?
Odrobinkę, bo...
Co się stało?
Pamię- pamiętacie, że szpital był nawiedzony, nie?
Mhm.
Tak, nie przypominaj mi o tym.
To generalnie ja stwierdziłem, że... Że skoro wioska to moja wioska, to ja generalnie stwierdziłem, że ja się pozbędę tego ducha i wkradłem się do twojej wieży, w której znalazłem jakąś książkę, jak się pozbyć go. I chciałem wykonać rytuał, który w niej był, ale nie wyszło i chyba uciekł.
Bambi, trzymaj mnie, bo jak ja mu...
Co? Co ty? Nie, dobra, ty, Griz, czekaj, czekaj, trzymam cię, trzymam cię, spokojnie.
Ale strefa komfortu, wiesz co to znaczy?
Ja nie wiem, co to znaczy.
No to nie mam liny, masz linę? Masz linę, to będę go, przywiążę go gdzieś.
Ja może teraz nie będę...
No bo, no nie, ty.
Co się tam dokładnie wydarzyło, jak tam poszedłeś?
No bo tam znalazłem księgę, że trzeba było jakiś krąg z redstone'a i spalić w płomieniu przedmiot ważny dla tego ducha, ale no... No nie pykło.
A przeczytałeś małym druczkiem?
Spaliliśmy i... Tam był mały druczek?
A, nie mamy.
Um, a co finalnie się stało?
Wszystko jasne. O, wieczór się robi.
Co finalnie?
Eee, prawie spłonęliśmy żywcem, bo duch uciekł ze szpitala i zaczął podpalać bombikowice.
Co? Co?
Ale spokojnie, spokojnie, opanow...
Czemu ty o tym mi nie powiedziałeś? To?
opanowaliśmy to, bo nie widziałem cię wcześniej.
Nie wierzę.
Aha, ale to generalnie to...
Nie wierzę. Ale nic, nic, nic nie rozwaliłeś?
Generalnie...
Yy, nie, ale tak dla pewności w szpitalu podłożyliśmy T N T w razie gdybyśmy chcieli go burzyć, bo...
No i to są egzorcyzmy.
Okej. No...
Paki, ale to co teraz?
Jak duch nawiedza pewne miejsce, zniszcz to miejsce.
No to...
No i co, i nie będę miał szpitala? W takim razie?
Po co ci szpital?
A chcesz mieć, mieć szpital z duchem?
No, może zaprzyjaźnię się jakoś.
A to proszę cię bardzo, mnie chciał spalić żywcem, wcześniej wciągnął mnie do rur. Nawet Griza porwał, a to już coś...
Nie no, nie no, dobra, dobra, dobra. To zniszczymy i możemy zrobić coś tam lepszego.
Pomocy! Ej, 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 pomocy, pomocy,
Ej,
Co jest?
pomocy,
Co jest?
co się
halo,
Co jest?
dzieje? Co
Co jest, Turbo?
halo, pomocy!
się dzieje? No, ty!
Ej, co jest? Patrzcie, gonią go, gonią go ci!
Przedostali się chyba.
Ty, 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 ty!
Przedostali się, pomocy, pomocy,
Weź go, zabij, zabij ich,
Jezus Maria.
pomocy!
zabij.
Ała, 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 ała!
Ała, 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 ała.
Co jest? Gdzie oni są?
Ej, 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 przedostali się, przedostali się.
Ej, ej, coś, co się stało? A jak się przedo-, jak oni się przedostali?
Jak się przedostali? Gdzie jest Turbo?
No.
Jak oni się przedostali?
Jak oni się tu
No, no się
Ty, Turbo, co?
przedostali?
przedostali przez bramę, przedostali się przez bramę,
Ale...
Ale jak?
sforsowali bramę.
Jak?
Ale...
Nie wiem, w ogóle idę sobie tam spokojnie i
A...
No.
tak dalej, no i przedostali się. Ja...
Eee,
Co jest?
Ale... Co? Co się dzieje?
Ja nie wiem, co się dzieje po prostu.
czy tylko...
Naprawdę.
Moje, czy tylko
Co?
Nie.
według mnie ta wieża stała się odrobinę mniejsza?
Ej, co jest?
Jak nie? Ej, co?
Faktycznie!
Ej, coś się stało z wieżą?
Ej, no zobacz sobie na, na górę, ty.
Gdzie jest jej szczyt?
Ej, zobacz sobie na górę, patrz.
Ja nie wiem.
Patrz, widzisz to?
Co tam się dzieje?
Ej, co?
Widzisz ten punkt?
Jaka dziura!
Widzisz coś?
Ej, co się dzieje z to
E...
Ej, widzieliście, widzieliście na tym klifie?
twoją wie... Ej.
Powiedzcie mi, że to któryś z was.
Ej, ej, tam jest... Ej, widzieliście?
Tam stał twój ojciec!
No nie, my jesteśmy tutaj.
Tam jest twój, tam jest twój ojciec.
Tam stoi twój ojciec!
Tam, tam jest twój ojciec i patrz.
Jest.
Ta, ta twoja wieża jest jakaś...
<clears throat> Idźcie obronić front, Vernon jest mój.
Dobra, ej, chodźcie szybko,
Ej,
E, do,
Lokar.
no, no dobra, chodź, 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 chodź,
dobra, no on sobie chyba poradzi, ale...
Weźcie sobie koksy, macie koksy, macie koksy?
ale... Tak, nie, nie mam.
Ja mam koksy, ja mam koksy, rzucam ci. Wyrzuciłem.
Rzuć, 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 rzuć.
Podzielcie się, podzielcie
No masz, masz, masz.
O, dzięki, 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 dzięki.
się, tam trochę ich dałem.
Masz, masz, ja ci dam, ja ci dam. Weź, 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 szybko.
A, ej, ale szybko,
Dobra, ale tak, tak
Ale ja chodź.
akcja naprawdę.
bardzo, tak źle jest z tym atakiem?
Dobra, dobra.
Zobaczysz. Ej, ale naprawdę, uważajcie, to jest tragedia.
No dobra, spokojnie, damy, damy.
Wow!
Bok,
Oni są pochowani
Kurczę.
bok, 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 bok.
po domach.
Bok, bok.
Wow. Dobra, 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 spokojnie.
Bicie, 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 ała, ała. Bicie, bicie.
Ej, ale...
Szybko, szybko, szybko. Damy radę, dobra.
Dobra, y, padli, padli.
Ja idę zobaczyć do frontu, ja idę zobaczyć do frontu, czekajcie,
Damy radę, chłopaki, damy radę. Ale co tu się stało?
Ej, co jest?
czekajcie tu, czekajcie tu.
Co jest?
Dobra.
Czekaj.
Czekamy tu.
Ej!
Ej, patrz, widzisz, tu jest dziura w murze. Patrz, Bambi, zobacz to.
Ej, chodź, uważaj, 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 uważaj.
Dobra, dobra, pilnuję, pilnuję.
Nie, nie, uciekajcie, ja uciekam na most, ja uciekam na most.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, uciekaj.
Ilu ich tu idzie?
Za, ich jest za dużo, ich jest za dużo. Nie, nie, nie.
Au, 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 Bambi!
Lokar, o nie, nie, przepraszam.
Bambi!
Ej, dobra, idę, idę, idę od tyłu,
Dobra, dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Spoko, spoko.
idę od tyłu.
Koksa, jedź, jedz koksa, jedz koksa.
Zjadłem, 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 zjadłem.
Uciekaj, uciekaj, nie, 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 za dużo ich, za dużo jest.
Ja uciekam, ja uciekam.
Nie jest ich za dużo, dawaj!
Tak. Dobra, dobra, pomagam ci, pomagam ci, pomagam.
Dobra, czekaj, czekaj, teraz muszę... Bo so...
Dawaj, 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 bij, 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 bij. Uć... Oj, bij, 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 bij.
Staram się!
Damy radę, damy radę. Już mało ich jest. Obok mnie tutaj są. Dawaj, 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 szybko.
Właśnie, staram się, staram się. O, dobra, wszyscy?
Dobra, ostatni. Jest, dobra, uff. Ej, ale coś...
Pomocy, pomocy,
Gdzie? Ej, Turbo, Turbo, gdzie?
Gdzie, gdzie ty jesteś? Turbo, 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 gdzie jesteś?
Gdzie on? Turbo!
Turbo.
pomocy.
Gdzie,
Czekaj, bo...
Jestem na statku, na statku.
ale gdzie on jest? Jak na statku? Czemu na statku? Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko.
Dobra, nie wiem. Idę. Oje!
Dobra.
Won! Ała!
Oj, o Jezu! O nie!
Bambi!
O nie!
Drugi raz!
Przepraszam. Przepraszam, ale patrz.
Ej, gonią mnie, halo, jesteście tutaj?
Ja wie...
Tak, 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 strzelamy, strze- strzelam do
Tak.
Ja ich z
nich.
Ja...
łuku próbuję, ja ich z łuku próbuję.
Ja nie mam strzał.
Ja mam szesnaście strzał. Ja mam szesnaście strzał.
Ja nie mam w ogóle strzał.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko.
Dobra.
Dobra.
Jest!
Ej, słuchaj, Bambi, ja wiem, że ty spędziłeś dziesięć lat y, w spokoju, ale no weź patrz, gdzie, gdzie machasz tym mieczem.
O Jezus Maria. Ej, ale... No.
Uff.
Y, no, sorry, no to tak nie miało wyglądać generalnie, ale, ale, ale co to miało
To była tragedia jakaś. No, gdzie jest?
Jeny.
być? W sensie, jak oni się przedostali tutaj?
No bo ogólnie ja sobie tutaj idę, co nie, wchodzę sobie na wieżę, wiecie, dzień jak co dzień patrzę, tam na tych flankach, chodźcie, chodźcie, pokażę wam to, bo tak będzie łatwiej.
No.
Tam na tych flankach za, za mostem nie ma nikogo totalnie.
Dobra.
Nagle patrzę w dół, a oni tutaj forsują bramę w ogóle tymi toporami, siekierami i tak dalej.
A tam jest w ogóle dziura w murze. Tam, tam, tam.
No właśnie widzę i w ogóle jeszcze coś wybuchło, nie wiem, czy słyszeliście, ale coś wybuchło z tamtej strony i to chyba w mur trafili, Lokar, patrz.
E, gdzie? Ej, faktycznie. Nie wiem, ale widziałeś, ale, ale
Z tamtej strony.
Z tej?
co z tą...
Nie, może chodźmy zobaczmy, chodźmy zobaczyć.
Gdzie, gdzie, w którym miejscu?
Przez cały mur.
Ej, tu faktycznie!
Chodźmy zobaczyć.
Ej, Jezus Maria. Ej, ale słuchajcie, chłopaki, co z tą wieżą?
No.
Bo widzieliście, jaka tam dziura była? Weź, weźmy, chodźcie, bo, bo Griz, bo Griz tam został sam.
Nie wiem, ej, idziemy do Griza?
Griz tam, tam
Jezu,
No ale...
został sam.
Griz, ej dobra, chodźcie, pomożemy mu.
Nie no, on sobie chyba poradzi, no jednak to...
No nie wiem, no ale Widziałeś jego wieżę? W sensie, co tam się stało?
Ej, jeszcze są tutaj, ej, są tutaj.
Nie wiem, czy ej, tutaj są, tutaj są jeszcze.
Chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj zabiję oła, oła.
Dobra. Dobra.
Dobra,
Już zabiłeś?
Dobra.
dawaj, chodź, chodź. Tak, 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 możemy iść, możemy iść.
Ci się skryli tajniacy jacyś, kurczę. Dobra, ej, chodźcie, chodźcie do wieży szybko.
Dobra, chodźcie. Ej, ale chodźcie tą wież ale tu ej, ej, słuchajcie, chodźcie, chodźcie szybko. Ej, ale ale tam może tam mogło się coś
Ja się boję o Griza.
Ale ta wieża jest tak zniszczona, to...
stać, no ale patrzcie, ile jest no to ale patrzcie właśnie na te zniszczenia jakby. No no patrz, z tej wieży
Ja nie
Nie wiedziałem, że...
już nic nie zostało.
Griz! Halo?
Nie wiedziałem, że ta wieża może zostać uszkodzona w taki sposób, no.
Ej, halo. Halo.
Je, ej, tu są ci villagerowie.
Ej, uważajcie, uważajcie, uważajcie!
Są jeszcze.
Uwaga, uwaga.
I tu w ogóle wypłynęły jakieś...
Ej, ale widzisz tu? Ej, widzisz?
Ej, gdzie jest Krzysiu?
Patrz. Y, Krzysiu, tu jest, tu jest Krzysiu, spokojnie.
Krzysia nie ma.
Gdzie, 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 gdzie?
U oła, oła, tutaj,
Uciekł?
A tam, dobra, widzę.
ale patrzcie, tu jest głowa tu jest głowa jego starego, patrz.
Ej, co?
Wow.
No. Ale gdzie jest Gri
Yy...
Gdzie jest Griz?
No, ale no.
Dobra, nie wiem, przeszukajmy tę ruinę wieży, czy, czy on gdzieś tu jest.
Właśnie, chodźmy.
Ej, ale jak mi się czekaj, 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 jakoś
Tylko uważać, żebyśmy nie utonęli ani nic, żeby
Dobra.
Nie
nam się...
O Jezus Maria, dobra, dawać, dawać.
no, chyba, chyba nie. Ale tu jest...
Chodzimy, ale ej, oj, czekajcie, ej, patrzcie, z tej wieży nic nie
Jeny.
Ja.
zostało. Bez kitu, tu nic nie ma już.
Ja pierdzielę.
To to nie tak to nie tak
Ej, Griz, Griz musi być wściekły.
Kur...
I wściekły to mało powiedziane.
Wściekły? Co jest nic. Ale gdzie jest Griz? Czy on w ogóle żyje?
Yy, no właśnie nie ma.
Właśnie, no nie no, chyba żyje, skoro znaleźliśmy głowę tego.
No tak, tylko że pytanie, czy ich nie było na przykład więcej, nie?
Ej, ale wchodźcie zobaczyć w ogóle na tą głowę.
Bo zobacz, jak ucierpiała ta wieża, nie?
Ta głowa jest dosłownie nabita na pal. To jakby Griz po prostu uciął głowę, no i ją wsadził.
I zostawił ją tutaj.
Ją wsadził po prostu tak na, nie wiem, odstraszenie, czy nie wiem co? Bo, czy to jest dla nas może wiadomość, że wygrał?
Znaczy...
No dobra, no ale nawet jeżeli wygrał, to gdzie on jest?
No ale to...
Co z tego, że wygrał, skoro go nie ma?
No właśnie.
Nie wiem. Może teraz jest w jakimś innym wymiarze? Nie wiem, on ma różne rzeczy swoje. Jezu.
No ale patrz na tą wieżę, patrz na tą wieżę, jej nie ma.
Gdzie on jest?
Nie ma tej wieży już.
No ale to co, co teraz zrobimy? Bo ta wieża przecież chroniła wioskę.
No właśnie.
No to jesteśmy
Ej, mu, ej, połączmy fakty.
No.
W sumie skoro broniła wioski, to może dlatego ci w-, ci, ci villagerowie, czy kto to był, może się przedostali.
No tak, no bo w zasadzie no bo patrz, na początku na po że góra była tam tam zniszczona i wtedy oni w weszli, tak jakby
Ej, faktycznie, bo zaczęło się od tego, że ten się tu...
No.
te kryształy nas tak najbardziej, jakby one miały taką moc.
No bo tam było powiedziane, że te pioruny ładowały wieżę, a one uderzały właśnie gdzieś w te kryształy. W sensie,
No.
A tych kryształów nie ma.
może je ładowały, czy, czy coś takiego.
Tych kryształów chyba nie ma, z tego co widzę, nie?
No to, to w ogóle niewiele jest już.
No nie ma, no jakby góry w ogóle
I
Jest jeden niby.
praktycznie.
zauważcie, że pioruny już nie uderzają w... A, bo jednak... Nie, co to było?
A nie, to nie był piorun, to nie był piorun.
Nie wiem.
To
Nie wiem.
Ale właśnie...
coś uderzyło jeszcze, tak jakby tak Tak jakby ona się teraz sama jeszcze niszczyła, bo jakby straciła, wiesz, swoją moc i teraz jakby, nie wiem, się sama niszczyła, nie wiem.
Czekajcie, ale to... to...
Nie wiem, o co
Ale...
Może ma jakiś tryb autodestrukcji?
chodzi.
Je co?
Ale patrz, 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 patrz.
Ej, ej, ej,
Wow!
Nie, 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 chłopaki, chłopaki, nie, nie,
ej, ej, chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Ej, odsuńmy się, odsuńmy się, bo to...
nie. Nie, chodźcie, uciekamy, uciekamy stąd, uciekamy się.
Ale co z Grizem, no?
Nie. No ale, no jakby, nie, nie wiem, no.
Nie wiem, to jest...
Licz, liczmy na to, że jest w bezpiecznym miejscu.
Szczerze to...
Jakby, no my i tak nie, niewiele już teraz zrobimy. No patrz na tą wieżę, ona miała nas chronić, a teraz co? Jej nie ma i, i co z nami teraz będzie?
Jej nie ma, ale... Ty, ale właściwie to co, co z bramą? W sensie,
No właśnie.
Yy,
bo żeby się nie okazało, że my staliśmy przy, przy wieży, a tutaj nam ktoś wioskę plądrował, nie?
mm, weź.
O, nie możemy się rozdwoić, ale naprawdę i co tu się dzieje?
Ja naprawdę nie...
Nagle wszyscy atakują. Serio?
Nie, za dużo tego.
Dobra, moment, moment, ugaśmy to, ugaśmy to wszystko tutaj.
Mm, też prawda, żeby się nie podpaliło to.
Ej, ej, widzicie?
Ej, co jest porami dnia?
Patrzcie. A może to jest jakaś oznaka od Griza?
Aha.
Może to jest jakaś oznaka od Griza, że, że żyje, nie wiem. Może ki...
W sumie...
No bo on...
Znak coś, nie wiem, y, Morsa czy, czy, czy coś?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Alfabet, nie wiem.
Alfabet Morsa, no. E, do, do, dobra, nie, nieważne, ale...
Hmm.
Ja.
No ale patrzcie, co teraz z wioską.
Ale czekaj, bo...
Tutaj ucierpiała ziemia, d- wieża.
Patrz, my zrobiliśmy tą pułapkę, a jak była potrzebna, nawet nie była uzbrojona, nie?
No właśnie, nie, ona jest chyba zerwana? No tak, ona jest cała zerwana.
No jest zerwana.
Może aż tyle osób przez to przedeptało, jak mnie gonili, że aż
Ty, ale to...
Nie, no przecież ona chyba była
jeju.
No chyba, że po prostu zauważyli i przecięli, nie?
wcześniej uzbrojona. Od...
No też możliwe.
No też, też, ale no.
Dobra, nie, nie, ja, ja mam dość. Napiszcie widzowie, jak myślicie, gdzie jest Griz i co się z nim dzieje, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Wpadnijcie na kanały do Turbo i do Bambiego, macie linki w opisie i w karcie. I co, trzymajcie się do następnego odcinka, na razie i cześć. Hej!
Hejo.
Hejo.